W tym przykładzie umówmy się, że jeśli przy wartości bezwzględnej znak nierówności jest skierowany w prawą stronę, to wówczas rozpisujemy taką nierówność na dwa przypadki, zgodnie o, z tym drugim warunkiem z tablic maturalnych. Musimy mieć dwa przypadki połączone spójnikiem lub. Więc pierwszy przypadek wygląda tak, nic tu nie zmieniłem, a drugi przypadek wygląda tak. Zmieniam znak nierówności w drugą stronę i liczbę dopisuję mm, przeciwną. Dopisuję przeciwną liczbę. O, tak będzie po polsku. I teraz wracam do pierwszej nierówności, zostawiam sobie trzy x po lewej stronie, minus dziewiątkę przenoszę na prawą stronę, więc muszę ją dodać. sześć dodać dziewięć to jest piętnaście. Dzielę obustronnie nierówność przez trzy, otrzymuję pięć. Tutaj minus dziewiątkę przenoszę na prawą stronę, otrzymuję trzy. Dzielę obustronnie nierówność przez trzy, mamy jeden. <clears throat> Teraz, żeby znaleźć rozwiązanie tej nierówności, możemy sobie to rozrysować. Znaczy już znaleźliśmy rozwiązanie, tylko chcemy zapisać przedział rozwiązań. I mamy tutaj, jak widzisz, dwie liczby. Jedynkę oraz piątkę. Od piątki mamy przemieścić się w prawo, tak jak znak nierówności pokazuje, a od jedynki mamy się przemieścić w lewo, tak jak znak nierówności pokazuje. Czyli rozwiązaniem tej nierówności jest przedział od minus nieskończoności do jedynki, suma od piątki do plus nieskończoności.